Dwunasty tom, dwudziestego trzeciego maja tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Luiza, gołębica Jezusa, nieustannie wzlatuje w woli Bożej. Dziś rano mój słodki Jezus nie przyszedł. Ja zaś spędziłam ten ranek pośród westchnień, niepokoju i goryczy, ale byłam całkowicie zatopiona w Jego woli. Kiedy nadeszła noc, nie mogłam już tego dłużej wytrzymać i zaczęłam Go wzywać. Nie mogłam zmrużyć oczu, czułam się niespokojna. Za wszelką cenę chciałam Jezusa. W tym momencie On przyszedł i powiedział do mnie: Moja gołębico, któż mógłby ci opisać loty, jakie wykonujesz w mojej woli oraz przestrzeń, którą pokonujesz i powietrze, które wdychasz? Nikt, nikt, nawet ty nie możesz tego opisać. Tylko ja, tylko ja mogę to opisać. Ja, który zliczam tajniki twoich myśli, ja, który zliczam ich lot oraz bicie twojego serca. Kiedy wzlatujesz, widzę serca, które poruszasz. Jednak nie zatrzymuj się, wzlatuj do innych serc, kołataj i kołataj, wzlatuj ponownie, a na swoich skrzydłach zanieść innym sercom moje kocham cię, tak, aby mnie pokochały. Następnie w jednym locie przyjdź do mojego serca, aby się posilić, a potem wzlatuj jeszcze szybciej. Ja raduję się moją gołębicą i wzywam aniołów i moją mamę, aby się radowali wraz ze mną. Wiedz jednak, że nie mówię ci wszystkiego, resztę opowiem ci w niebie. Och, ile zaskakujących rzeczy ci opowiem. Potem położył mi rękę na czole i dodał: Zostawiam ci cień mojej woli i tchnienie mojej woli. Śpij. I usnęłam.